Dzień dobry Państwu, nazywam się Grzegorz Cupriak. W firmie Schneider Electric jako lider marketingu produktów Home Distribution odpowiadam za aparaturę modułową oraz obudowy do jej zabudowania. Dzisiaj będę miał przyjemność przedstawić Państwu nową generację zabezpieczeń Acti nine Active. Zaczynam od takiego zaciemnionego slajdu, po to, aby od razu nie odkryć wszystkich tajemnic, bo chciałem zacząć od wyzwań, przed jakimi stajemy w dzisiejszym świecie, w świecie zelektryfikowanym, w ślad za nowymi urządzeniami, nowymi odbiornikami podłączonymi do instalacji elektrycznych. Tu możemy mówić chociażby na przykład o stacjach ładowania samochodów elektrycznych, możemy mówić o instalacjach fotowoltaicznych jako nowym źródle energii elektrycznej. W ślad za tego typu postępem muszą nadążać również zabezpieczenia, które są w instalacjach elektrycznych. Dodatkowo potrzeba jest, aby instalacja elektryczna była w sposób ciągły monitorowana, aby była podłączona tak, abyśmy mogli z każdego miejsca na świecie ją monitorować. I wreszcie zależy nam także, aby ta instalacja była zasilana w sposób jak najbardziej ciągły. Obecnie jakiekolwiek przerwy w zasilaniu mogą być dla nas bardzo, wiązać się z dużymi konsekwencjami. Chcemy za wszelką cenę ich uniknąć. I właśnie w oparciu o te wymagania powstała aparatura modułowa nowej generacji Acti nine Active. To już jest ponad dziesięć lat od premiery aparatury Acti nine. Acti nine Active jest jakby kolejną generacją, która odpowiada na nowe potrzeby, jakie w dzisiejszym świecie istnieją. System Acti nine Active pomaga być na bieżąco ze stanem systemów elektrycznych. Ideą jego jest to, aby zapewnić bezproblemową łączność w kompaktowej formie. Dodatkowo stawiamy na to, aby system był aktywny, to znaczy sam informował nas o tym, że w instalacji powstają czy mogą powstać usterki elektryczne, aby można było odpowiednio wcześniej, zawczasu na te sytuacje awaryjne zareagować i aby instalacja mogła być w sposób ciągły zasilana. Zacznijmy od takich przykładów z życia wziętych. Na przykład biblioteka w uniwersytecie dostaje powiadomienie jako osoba, która odpowiada za utrzymanie instalacji elektrycznej w tym budynku, że prąd upływu w danym obwodzie osiągnął osiemdziesiąt procent limitu. To znaczy, że niedługo może dojść do sytuacji, kiedy zabezpieczenie ulicoprądowe wyzwoli. Mając taką informację zawczasu, możemy w chwili, powiedzmy, po godzinach pracy takiej biblioteki przyjść do instalacji elektrycznej, zakonserwować ją, sprawdzić, co tam dzieje się nie tak, usunąć usterkę, tak aby instalacja była cały czas zasilana.
Podobnie sytuacja może nieco bardziej krytyczna. Zasilanie agregatu chłodniczego jest wyłączone. To dotyczy na przykład sklepów czy jakichś restauracji, gdzie chłodnie czy inne mroźnie są wykorzystywane. Oczywiście tego typu alarmy mają już wyższy priorytet. Powinniśmy jak szybciej zareagować na tego typu usterki. Odpowiednio reagując na dostarczane do nas powiadomienia, możemy szybko dostać się do klienta i zanim on nawet sobie zda sprawę z tego, że jakaś usterka ma miejsce, my możemy być już na miejscu i postarać się przywrócić stan zasilania do pierwotnego. Wreszcie bardzo podobny przykład do pierwszego. Uzyskujemy powiadomienie, że w danym Wreszcie bardzo podobny przykład do pierwszego. Uzyskujemy powiadomienie, że w danym obwodzie, na przykład w szpitalu, wykorzystany jest siedemdziesiąt procent jego możliwości, znaczy obwód może niedługo być przeciążony. Ktoś podłączył za dużo urządzeń typu jakaś ładowarka, jakaś farelka, jakieś dodatkowe inne urządzenie i obwód może być przeciążony. Też możemy odpowiednio wcześniej zareagować, sprawić, że instalacja będzie zasilana w sposób ciągły. Oprócz tego, że dostajemy takie powiadomienie, aparatura Acti nine Active dostarcza mnóstwa danych, które mogą dzięki odpowiedniej analityce być przetworzone i odpowiednio służyć do usprawnienia samej instalacji elektrycznej, do jej rozbudowy, do planowania jakichś przeglądów konserwacyjnych. Do tego będzie oczywiście potrzebny odpowiedni software, oprogramowanie, ale same powiedzmy dane, które nakarmią taki system, będą dzięki aparaturze Acti nine Active dostępne. <clears throat> I tak wygląda cały system, bo tu mówimy o systemie, nie tylko o poszczególnych produktach. System Acti nine Active. Nazywamy go aktywnym i aby taki był, potrzebne są trzy elementy. Po pierwsze, urządzenie aktywne, czyli takie, które może się skomunikować. Będzie to aparatura Acti nine Active. Aparatura Active jest wyposażona w łączność bezprzewodową, to znaczy w ramach jednej rozdzielnicy, czy też jednego pola w tej rozdzielnicy, aparat Acti nine Active wysyła sygnał do bramki komunikacyjnej. Sygnał ten mówi o tym, jaki jest stan aparatu, czy jest załączony, czy jest wyłączony. Jeśli doszło do wyłączenia aparatu, wysłana jest informacja o przyczynie wyłączenia, to znaczy, czy to było wyłączenie ręczne, czy zadziałał wyzwalacz elektryczny. Jeżeli to było wyzwolenie w wyniku zadziałania wyzwalacza elektrycznego, będzie też przesłana informacja o wartości prądu w momencie wyłączenia, tak abyśmy wiedzieli, czy doszło do zwarcia, czy to była inna przyczyna, która spowodowała wyzwolenie aparatu. Oprócz tego Aparatura wysyła informacje o, o, o informacje pomiarowe, wartość prądu, napięcia, mocy, energii, współczynnika mocy jest wysyłana do bramki komunikacyjnej. To jest pierwszy element tego systemu. Drugim jest sama bramka komunikacyjna, czyli ta, która zbiera informacje z aparatów Acti nine Active i może je przesłać dalej do nadzorczego zewnętrznego systemu, który nadzoruje pracę całej instalacji elektrycznej. Są to bramki panel server dostępne w trzech różnych wersjach o różnej funkcjonalności, współpracujące nie tylko z Acti nine Active, ale też z innymi urządzeniami komunikującymi się bezprzewodowo po Zigbee albo też poprzez komunikację opartą o Modbus, Modbus T C P bądź Modbus R T U. <clears throat> I wreszcie trzecim elementem systemu Acti nine Active jest oprogramowanie. Oprogramowanie, które zbiera dane wysłane czy umożliwione do dalszego przetwarzania przez Acti nine Active, które może te dane przetwarzać, które może w oparciu o te dane generować powiadomienia, generować wskazówki dotyczące dalszej eksploatacji instalacji elektrycznej, które może w sposób aktywny pozwalać na wreszcie zarządzanie tą instalacją elektryczną. Przykładem takiego oprogramowania jest Power Monitoring Expert, w skrócie P M E firmy Schneider Electric, który właśnie służy do zarządzania i, i powiedzmy przetwarzania danych pomiarowych z instalacji elektrycznych. Sama aparatura Acti nine Active to jest niezwykle kompleksowe rozwiązanie dostępne w bardzo kompaktowych, w kompaktowym wykonaniu. To znaczy, sam aparat oferuje zaawansowaną ochronę. Ochronę przeciwporażeniową dla ludzi, ochronę przetężeniową dla obwodów, czyli chroni zarówno przed prądem upływu, jak i przed zwarciami czy przeciążeniami. Chroni także przed wzrostem napięcia, podobnie jak wyzwalacze nadnapięciowe, to znaczy, jeżeli na obwodzie jednofazowym pojawi się napięcie powyżej dwustu pięćdziesięciu pięciu woltów, to aparat wyzwoli, nie pozwalając, aby na obwodzie utrzymywało się zbyt wysokie napięcie. To ma znaczenie szczególnie w przypadku obwodów, gdzie może być problem z ciągłością przewodu N, na przykład w wyniku przerwania przewodu czy jakichś źle wykonanych połączeń. Może to dotyczyć też jakichś prac budowlanych, gdzieś tam jakaś koparka dokonuje wykopu, uszkodziła przewód P N, u nas pokazuje się to jako brak ciągłości przewodu N i wzrasta napięcie. Przed tego typu zjawiskami ten aparat dzięki wyzwalaczowi nadnapięciowemu również jest w stanie nas zabezpieczyć. Wreszcie aparat chroni też przed łukiem elektrycznym.
Jest wyposażony w wyzwalacz reagujący na powstanie łuku elektrycznego iskrzenia w obwodzie. To jest ta, mm, odpowiada produktom rodziny A F D D i też pozwala chronić przed pożarem, który może do niego, który może być nim spowodowany. Wreszcie aparatura Acti nine Active pozwala na diagnostykę i analitykę. Wysyła, wysyła dane, które są przez nią zgromadzone, do bramki panel serwer i ta w oparciu o to może przetwarzać te dane i wysyłać odpowiednie komunikaty do osób, które obsługują instalację elektryczną, ale też dawać jakąś taką podsumowanie działania instalacji elektrycznej i wskazówki na to, jak ją utrzymywać w dalszej części. Acti nine Active to także pomiar i zdalny monitoring. Wszystkie aparaty Acti nine Active pozwalają na pomiar napięcia, mocy, energii, współczynnika mocy i monitorowanie obwodów, tak abyśmy mieli na bieżąco informacje o tym, jakie są podstawowe parametry obwodów, które monitorujemy. Wreszcie w oparciu o te wszystkie informacje z aparatury Acti nine Active możemy generować alarmy i prealarmy. Alarmy wynikające z tego, że na przykład brak jest zasilania w obwodzie spowodowany zwarciem, przeciążeniem czy powstaniem łuku elektrycznego, ale także prealarmy, które pozwalają nam zawczasu zareagować na możliwą sytuację awaryjną. To znaczy na przykład właśnie, tak jak było wspomniane wcześniej, może dojść do wzrostu prądu roboczego w obwodzie, który może zaraz przekroczyć prąd znamionowy włącznika nadprądowego i powodować jego wyzwolenie. Może dojść do wzrostu prądu upływu w obwodzie, może dojść do przekroczenia wartości napięcia progowej. O tym możemy być zawczasu ostrzeżeni. Też Acti nine Active jest pewnego rodzaju uproszczeniem aparatów stosowanych do tej pory. Wraz z aparaturą Acti nine wprowadzona była do naszej oferty bramka komunikacyjna SmartLink z wejściami komunikacyjnymi. Tutaj, jak widzimy po lewej stronie, do bramki SmartLink podłączane było odpowiednimi przewodami aparat typu na przykład wyłącznik kombinowany, czyli połączenie wyłącznika nadprądowego z różnicoprądowym. Do niego dobudowany wyzwalacz nadnapięciowy, aby chronić się przed wzrostem napięcia. Do wyzwalacza z kolei pod cyferką jeden widzimy styk pomocniczy, który pozwala nam dać informację o tym, czy aparat jest załączony, czy wyłączony, a jeśli jest wyłączony, to dlaczego, czy w wyniku ręcznego, czy w wyniku wyzwolenia elektrycznego. No i wreszcie mamy podłączony też poniżej, pod aparatem kombinowanym, przekładnik pomiarowy PowerTag do opomiarowania obwodu oraz aparat do ochrony przed iskrzeniem A F D D.
W tej chwili dzięki aparaturze Acti nine Active wszystkie te pięć różnych produktów możemy zastąpić jednym kompleksowym aparatem o szerokości tylko trzydziestu sześciu modułów. Cała ta funkcjonalność dostępna jest z poziomu jednego aparatu, a co więcej, komunikacja i informacja o stanie aparatu, o parametrach elektrycznych do bramki komunikacyjnej wysyłana jest już bezprzewodowo. Nie mam potrzeby podłączenia, zastosowania przewodów między bramką komunikacyjną a aparatem, który stosujemy do zabezpieczenia naszego obwodu elektrycznego. Znacznie to ułatwia montaż aparatu w rozdzielnicy, ale też konfiguracja, potem serwis czy jakieś, powiedzmy, zmiany w przyszłości następujące w danej instalacji elektrycznej. Istotą przy stosowaniu nowej serii Acti nine Active jest zrozumienie tego, jak szeroką funkcję ochronną on zapewnia oraz jakie możliwości daje. To znaczy w jednym aparacie mamy tak naprawdę wszelkie możliwe informacje dostępne, jakie mogą być wymagane, plus ochrona będzie też kompleksowa przed wszelkimi możliwymi usterkami. To znaczy chronimy się przed zwarciem, przed przeciążeniem, przed prądem upływu, przed wzrostem napięcia, także przed łukiem elektrycznym. Mamy informację o tym, czy aparat jest załączony, czy wyłączony, a także o przyczynie jego wyzwolenia. Mamy komunikaty dotyczące tego, że może dojść do zwarcia, do przeciążenia, do prądu upływu czy do łuku elektrycznego. Możemy sobie ustawiać prealarmy, czyli takie alarmy wstępne, które są tylko ostrzeżeniem, że sytuacja może za niedługo wymknąć się spod kontroli i aparat może wyzwolić. Pozwoli nam to odpowiednio wcześniej zareagować na sytuację awaryjną i uniknąć przerwy w zasilaniu. Mamy pomiar, pełny pomiar obwodów elektrycznych pod kątem wartości napięcia, mocy, energia, współczynniki, współczynnika mocy. Wreszcie dzięki bramce mamy możliwości wykonywania dziennika zdarzeń. To znaczy możemy wiedzieć, kiedy aparat był pierwszy raz załączony, kiedy ostatnio był sprawdzany włącznik prądowy przyciskiem test. E, Możemy wiedzieć, ile razy aparat został wyzwolony i jakie były przyczyny jego wyzwolenia. Całą tą funkcjonalność oferuje jeden aparat jako część systemu Active, czyli urządzenie skomunikowane, bramka komunikacyjna i software, który te dane potrafi zbierać, analizować i odpowiednio przetwarzać.
Istotą, ideą tego systemu jest to, aby umożliwić bezprzewodową komunikację z bramką komunikacyjną. Nie wymagana jest żadna dodatkowa e, jakieś połączenia e, przewodowe. E, ta łączność jest wbudowana w aparaty. Sam aparat ma niezwykle kompaktowe wymiary. Wszystko zamyka się w szerokości trzydziestu sześciu milimetrów. Instalacja przebiega w sposób szybki, e, sprawny, dzięki właśnie temu, że brak jest połączeń przewodowych między bramką a aparatem. No i wreszcie łatwo sko-, skonfigurować e, ten system w pracy z na przykład P M E, który to system zbiera dane z obiektów, przetwarza je i pozwala nam odpowiednio zarządzać całą instalacją elektryczną. Oczywiście takimi typowymi zastosowaniami są dla aparatury Acti nine Active są obiekty komercyjne, obiekty, które wiążą się z dużą odpowiedzialnością, wiążą się z, z obsługą kompleksowych systemów, tam gdzie chcemy maksymalnie zmniejszyć możliwość braku zasilania czy jakichkolwiek usterek, tam gdzie ważne jest ciągłe monitorowanie obwodów elektrycznych. To właśnie jest idea zastosowania aparatury Acti nine Active. Takimi przykładami tej aparatury, do zastosowania tej aparatury będą właśnie obwody, obwody w szpitalach, w hotelach, w sklepach, uniwersytetach, chłodniach, w przemyśle, w muzeach, obiektach komercyjnych, biurowcach czy w usługach. Wszędzie tam, gdzie właśnie jakakolwiek przerwa w zasilaniu, niespodziewana, czy powiedzmy sytuacja, która wymyka się spod naszej kontroli, będzie wiązała się ze znacznymi konsekwencjami. Aparatura Acti nine Active dzięki funkcjonalności potrafi wyeliminować, a mówiąc powiedzmy bardziej dosadnie, potrafi w sposób znaczny zredukować możliwość powstania tego typu sytuacji awaryjnych. Osiągamy dzięki aparaturze zwiększoną ciągłość usług, uzyskujemy znaczne zaawansowanie zabezpieczeń, to znaczy <clears throat> chronimy się praktycznie przed wszelkimi możliwymi usterkami, jakie mogą w obwodzie powstać. Zwiększamy wydajność instalacji, którą zabezpieczamy, realizując to w sposób prosty w przypadku jakiejś modernizacji czy zmian w przyszłości w trakcie życia obiektu. Sam aparat dzięki kompaktowym wymiarom potrafi zapewnić nam oszczędność miejsca w rozdzielnicy. Konserwacja też przebiega bez problemów z uwagi na komunikację bezprzewodową i łatwość, zdalny monitoring takiej aparatury.
Teraz parę słów o konkretach dotyczących samej oferty aparatury Acti nine Active. Jak widzimy, aparat o szerokości trzydziestu sześciu modułów zapewnia funkcjonalność aż czterech różnych zabezpieczeń. Włącznika różnicoprądowego, włącznika nadprądowego z wyzwalaczem nadnapięciowym, aparatu do ochrony przed iskrzeniem i wreszcie e, przekładnika PowerTag, który pozwala na e, pomiar parametrów elektrycznych, takich jak prąd, napięcie, moc, energia czy współczynnik mocy. Łącząc sobie e, funkcje e, tych czterech aparatów plus przekładnika PowerTag, e, można określić Acti nine Active jako zupełnie nowej generacji innowację, e, która stanowi pewien już skok, jeżeli chodzi o tego rodzaju zabezpieczenia modułowe stosowane w instalacjach elektrycznych. Kilka słów teraz o samym zabezpieczeniu przed powstaniem łuku elektrycznego, o detektorze iskrzenia, który jest integralną częścią aparatów Acti nine Active. Norma z serii sześćdziesiąt trzy cztery dotycząca instalacji elektrycznych zaleca stosowanie tego typu zabezpieczeń w przypadku obiektów czy pomieszczeń zawierających miejsce do spania, na przykład sypialnie, czy też miejsca z, łatwo, z łatwopalnymi materiałami konstrukcyjnymi, na przykład budynki drewniane, konstrukcje szkieletowe, też w technologii pasywnej w tej chwili wykonywane. Możemy też mieć do czynienia w przypadku nawet już zwykłych domów jednorodzinnych, które są czasami naszym home office'em. Takie domy nierzadko są wyposażone w drogi sprzęt elektryczny, w jakieś laboratoria. Mamy też dużo audiofilów, którzy, którzy też inwestują w swój sprzęt. <clears throat> Ochrona kompleksowa, zaawansowana wydaje się jak najbardziej uzasadniona dla tego typu urządzeń i tam Active może być na to odpowiedzią. Także konstrukcje wysokie, łatwo rozprzestrzeniające ogień, miejsca, w których może dojść do zagrożenia bezcennych dóbr, na przykład muzea czy jakieś obiekty sakralne też mogą być przykładem, kiedy stosowanie aparatury Acti nine Active jest uzasadnione także właśnie z punktu widzenia ochrony przed łukiem elektrycznym. Jeżeli chodzi o samą ofertę, dzielmy ją na dwie części. Pierwsza to jest ta oferta skomunikowana urządzeń Acti nine Active. Są to urządzenia wyposażone w ochronę przed łukiem elektrycznym, przed zwarciami, przeciążeniami, przed prądem upływu, przed wzrostem napięcia oraz opomiarowanie obwodów wraz z komunikacją bezprzewodową, czyli po Zigbee łączymy się z bramką panel serwer. Druga część oferty, nieco skromniejsza, jest to połączenie włącznika nadprądowego oraz aparatu chroniącego przed łukiem elektrycznym. Tutaj nie ma wbudowanej łączności elektrycznej z bramką, nie ma opomiarowania obwodów elektrycznych. Są to, jest to połączenie dwóch aparatów w jednym, wyłącznika nadprądowego oraz ochrony przed iskrzeniem, polecany właśnie do obwodów takich powiedzmy specyficznych, właśnie jak z, z pomieszczeniami sypialnianymi, konstrukcje drewniane, magazyny materiałów łatwopalnych i tym podobne. Aparaty dostępne są w wykonaniu do czterdziestu amperów, zdolność zwarciowa sześć tysięcy amperów bądź trzy kiloamperów, jednofazowe, charakterystyki B i C. Jeżeli chodzi o Acti nine Active i charakterystykę włączników wysokoprądowych, jest to trzydzieści miliamperów, czułość typu A S I, czyli też ta zwiększona odporność na zakłócenia, to jest ten właśnie nasz charakterystyczny człon S I, będzie dla tego typu aparatury oferowany. Na koniec ważną częścią systemu Acti nine Active jest oprogramowanie. Od razu zaznaczę, że bez oprogramowania zewnętrznego system Acti nine Active również działa. Każda bramka panel server ma wbudowany w sobie web server, czyli z poziomu przeglądarki internetowej możemy się zalogować do takiej bramki i skonfigurować urządzenia Acti nine Active, co pokażę w dalszej części naszego spotkania dzisiejszego. Natomiast taką pełną funkcjonalność i wykorzystanie możliwości wszystkich, jakie oferuje Acti nine Active, jest dostępne z wykorzystaniem oprogramowania zewnętrznego, jakim na przykład jest Power Monitoring Expert firmy Schneider Electric. To oprogramowanie zbiera dane pomiarowe z obiektów, to mogą być właśnie aparaty Acti nine Active, to może być na przykład licznik energii elektrycznej, to może być też opomiarowanie jakichś innych mediów, to może być zbieranie stanu aparatów, czy on załączony, wyłączony ze styków pomocniczych, jakichś z wyłączników krańcowych, wszelkiego rodzaju tego typu komunikaty czy sygnały mogą być zbierane do jednego systemu, przetwarzane, analizowane i w oparciu o nie mogą być generowane alarmy, prealarmy. Możemy zawiadywać całą instalację elektryczną, odpowiednio wcześnie reagować na sytuacje awaryjne, tak aby cały czas instalacja była zasilona i abyśmy unikali jakichś sytuacji nieprzewidzianych. Jeżeli chodzi o same bramki, z jaką komunikują się aparaty Acti nine Active, jest to seria bramek EcoStruxure Panel Server. Te bramki oprócz komunikacji bezprzewodowej z przekładni, z, przepraszam, aparaturą Acti nine Active, komunikują się także z przekładnikami pomiarowymi PowerTag, komunikują się na przykład z licznikami energii elektrycznej, które są wyposażone w komunikację po Modbus R T U. Mogą też komunikować się po protokole Modbus T C P. Wyposażone są w web server, dzięki czemu możemy z poziomu przeglądarki dostać się do bramki i zawiadywać parametrami, które monitoruje. Ważne jest też, aby dodać, że w wersji najbardziej rozwiniętej, to jest Panel Server Advanced, oferowana jest też możliwość archiwizacji danych. Dane pomiarowe zbierane są w takiej bramce, są one archiwizowane. Do trzech lat wstecz możemy mieć podgląd do danych, które są w takiej bramce zbierane.